Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym materiale mm, kończymy tak naprawdę pozostałe mechaniki y, związane z nowym dodatkiem Jump to Lightspeed i będzie on związany z tak zwanym Indirect Damage. Y, I tak jak było w poprzednim filmie, najpierw opowiem ogólnie, o czym jest ta mechanika i jak ona wygląda, a później będą taka będzie ta część bonusowa, w której opowiem troszkę więcej na temat tych ciekawostek wszystkich, które są z tą mechaniką i nie tylko, bo też troszeczkę innych rzeczy opowiem związane. I na początek wprowadzona zostaje mechanika tak zwanego Indirect damage, czyli są to obrażenia, które nie mogą być w żaden sposób sprewentowane, czyli nie mogą, nie można im zapobiec, natomiast przydziela je gracz, który je otrzymuje. W przypadku naszej karty Planetary Bombardment zadajemy osiem tych indirect damage'u graczowi. To jest po prostu na gracza. I teraz ten gracz, on mówi, że on będzie sobie przydzielał te obrażenia na swoje jednostki lub bazę, bo może i tu, i tu przydzielić. Rozdziela te obrażenia dowolnie, natomiast żadna tarcza nie daje mu możliwości zapobiegnięcia tym obrażeniom, więc to jakby omija tarczę. Więc co by się na przykład stało? Mamy jednostkę na przykład trzy trzy, czyli ma zostało jej trzy życia i ma na sobie shield token, czyli tą tarczę. No i my na przykład zadajemy indirect damage i on mówi, to ja sobie przydzielę trzy w tą jednostkę. No to jeżeli przydzieli trzy w tą jednostkę, tarcza zostaje pomijana. Ta tarcza nie spada w żaden sposób, ona pozostaje, natomiast jest pomijana i jednostka otrzymuje trzy obrażenia, a ponieważ obrażenia są równowarte ilości życia, to taka jednostka zostaje pokonana. Również nie można przydzielić więcej obrażeń, niż jednostka ma życia, które jej pozostało. Czyli na przykład jeżeli mielibyśmy zadać osiem indirect damage'u, przeciwnik ma na stole jednostki o łącznej wartości pięciu życia, czyli ma na przykład jedną, o, która ma cztery życia, drugiej zostało jeden, to może przydzielić cztery pierwszej jednostce i jeden drugiej jednostce, a pozostałe przydziela w bazę. Natomiast nie musi tego robić. Może od razu przydzielić wszystko w bazę, albo na przykład przydzielić, nie wiem, trzy w jednej jednostce, tak aby przeżyła, tej, która miała cztery życia, a pozostałe obrażenia przydzielić w bazę, tak żeby wszystkie jednostki przeżyły. Więc ta mechanika w ogólnym założeniu jest dość właśnie o tyle ciekawa, że tak naprawdę nic przed nią nie chroni.
Z tego, co nawet twórcy tam opisywali, to nawet TIE Phantom niechroniony jest przez Indirect Damage, czyli on może po prostu otrzymać te, te obrażenia. Jeżeli wyjdzie już klaryfikacja zasad, czyli wyjdzie, wyjdą Comprehensive Rules i tam będzie jakaś wzmianka dalsza o tym, no to jeżeli coś się będzie miało zmieniać, to oczywiście w opisie na pewno, czy, czy w komentarzu umieszczę informację, taką klaryfikację tego, że jednak jest to inaczej, niż teraz mówię, natomiast na tą chwilę wszystko się zapowiada, że będzie właśnie w ten sposób. No i tak naprawdę mamy jednostki, które mogą przydzielać ten indirect damage, mamy właśnie eventy i tak dalej. No i tutaj mamy jednego z liderów, który będzie opierał się w pewien sposób o ten indirect damage, czyli Boba Fett. I on ma bardzo ciekawą zdolność, ponieważ on ma zdolność, że kiedy zadajemy non-combat damage. Czym jest non-combat damage? To są wszystkie obrażenia, które nie zostały zadane podczas e, obrażeń w ostatniej fazie e, kombatu, czyli w ostatniej fazie walki, kiedy to jednostki ścierają się albo jednostka uderza po prostu w bazę. To jest ten wszystko poza tym etapem jakby wchodzi, czyli wszystko, co ma zadawanie obrażeń on attack, wszystko, co ma zadawanie obrażeń przy wejściu, czyli przy when played, czy, czy przy when defeated, albo jak inna jednostka coś, coś się dzieje i tak dalej, i tak dalej, no to te wszystkie, te wszystkie sytuacje triggerują Bobę i pozwalają mu uzyskać, pozwalają jakby użyć jego zdolności. No i on również w tej sytuacji zadaje jeden indirect damage. Można więc to połączyć przy indirect damage'u, można to połączyć na przykład z P trzydzieści osiem i ze wszystkimi innymi i ze wszystkimi innymi typami obrażeń, które, które mają różnego rodzaju jednostki lub eventy, bo na przykład Daring Raid tak samo pod to podchodzi. No i tutaj jest ciekawa zasada, że w momencie, kiedy Boba Fett wyjdzie i wyjdzie jako pilot, to kiedy właśnie ma ten deploy jako upgrade, czyli jako pilot wchodzi, on zadaje ponownie cztery obrażenia, tylko że tym razem nie są to indirect damage, ale my je przydzielamy tak, jak chcemy. Więc one zbijają tą tarczę, to jest pierwsza rzecz, ale też przyjmują na obrażenia w tą, w tą tarczę. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi tutaj o główną zasadę indirect, no to mamy wszystko. I teraz przejdźmy sobie trochę do takich bonusowych rzeczy. Pierwszą z ciekawych kart jest Close the Shield Gate, który też <laughs> ciekawie właśnie działa przy indireccie, ponieważ mamy Zasadę taką, że mamy event, który mówi, że wybieramy daną bazę i następne obrażenia, które miałyby zostać zadane w tą bazę, zostają prewentowane. Można powiedzieć, że jest to po prostu shield token, tylko taki, który będzie trwał do końca fazy. Tak to można sobie najprościej wyobrazić czy zwizualizować. Natomiast ponownie indirect damage to omija, ponieważ jak sama nazwa, jak sama, jak sam, przepraszam, jak sam wcześniej wspomniałem, indirect damage to jest taki, który nie może zostać sprewentowany, czyli ten prevent na niego nie działa, więc on omija, natomiast close the shield gate dalej jakby ma w mocy działanie. To nie jest tak, że on w tym momencie spadnie, tak jak ta tarcza też nie spadnie i będzie sobie cały czas ten, ten event działał do końca tej fazy, natomiast indirect i tak, i tak go obchodzi. I tutaj z kolejnych rzeczy mamy na przykład nową kartę, którą jest Devastator, gdzie jest zdolność, która moim zdaniem jest bardzo silna, czyli możemy my przydzielać ten indirect damage. I będzie to działało zarówno w Premier, jak i w Twinsunie, czyli ze względu na to, że tam jest użyte słowo opponents, to my możemy pomiędzy różnymi przeciwnikami przydzielać te obrażenia. Czyli możemy wybrać nawet trzech oponentów, jeżeli gramy w, właśnie w Twinsunie, i każdemu z nich przydzielić na przykład daną porcję tych, tych obrażeń, którą, z której sumy mamy. Więc to jest e, bardzo ciekawa rzecz, że to, ten, to jest na razie jedyna, tak, jedyna, jedyna karta, która na to pozwala. Natomiast no już samo to, że możemy kierować tym indirect damage'em, daje bardzo dużą przewagę. I ostatnia ciekawostka, o której chciałem powiedzieć, to jest Kazuda Xiono. Kazuda Xiono jest bardzo ciekawym nowym liderem, który się pojawił, a mianowicie jego zdolność mówi o tym, że dana jednostka traci wszystkie swoje umiejętności do końca rundy. Po, zaraz potem możemy wykonać kolejną akcję. Natomiast ta pierwsza część jest najistotniejsza, czyli utrata wszystkich umiejętności do końca rundy. Nie do końca fazy, co jest dość istotne, tylko do końca rundy. Więc z czego składa się runda, żeby przypomnieć? Runda składa się z fazy akcji i z fazy przegrupowania. Zaczynamy grę, zaczynamy od fazy akcji, po czym następuje faza przegrupowania i faza przegrupowania kończy rundę i rozpoczyna ją kolejna faza akcji. Więc na przykład mamy Millennium Falcona z Spark of Rebellion, który mówi o tym, że w trakcie regroup phase'u mamy opłacić koszt Falcona. Wyłączamy tą zdolność i w tym momencie nie będzie trzeba opłacać go, żeby, żeby on sobie mógł dalej pozostać w grze. Natomiast takich wyjątków może być sporo i jak najprościej sobie to y, złapać, które zdolności będą działały z tym, z tym liderem, a które nie. Jeżeli będziemy mieli zdolności, które mają miejsce w określonym, powiedzmy, czasie, są usytuowane w określonym czasie, na przykład end of phase, during regroup phase, during action phase i tak dalej, to te wszystkie zdolności będą z nimi działały i będą wyłączane. Jeżeli mamy zdolności typu keywordy, takie jak właśnie grid, sentinel i tak dalej, one również są wyłączane. Natomiast jeżeli będziemy mieć zdolności, że y, jednostka odpala tak zwany delayed effect, czyli mamy przykładowo Kirę, która mówi, że wskazujemy nazwę karty i ta karta jest droższa, to to w ogóle nie, nie będzie współgrać. Jakby nawet jeżeli użyjemy tej zdolności, to jakby to w tym momencie tej Kiry nie będzie w ogóle dotyczyło. Przynajmniej ta zdolność. Bo to nie jest zdolność, która jest jakby w tej karcie, tylko to jest zdolność, która została odpalona z efektem opóźnienia. I ten efekt opóźnienia kończy się w momencie wskazania specyficznej sytuacji, w, w tym przypadku dopóki ona pozostaje w grze. Więc y, dopóki Kira pozostanie w grze, ten efekt będzie działał. Natomiast kiedy Kira opuści grę, to w tym momencie dopiero ten efekt przestaje działać. I to samo będzie ze wszystkimi innymi kartami, których, które właśnie opierają się na tym, na tym efekcie opóźnionym, czyli na tym, że musi spe- zostać spełniony specyficzny warunek, żeby to zostało zakończone, który nie jest typowym umiejscowieniem w czasie, tylko na przykład mówi, że jednostka musi opuścić grę, nie wiem, jednostka nie może być przygotowana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, jakieś takie efekty. Natomiast wszystkie te, które będą związane właśnie z specyficznym momentem w grze, to te efekty jak najbardziej będą i tak samo wszystkie tak zwane trigger efekty. Triggery to są wszystkie na przykład on attack, when defeated i tak dalej, to również zostaje wyłączone. Natomiast tak jak mówię, nie zostają wyłączone te, które są z delayed efektami i to będzie dość istotne przy tak naprawdę budowaniu talii, jeżeli ktoś będzie chciał talię na Kazudzie Xiono sobie zbudować. Do niego w tym secie doszło kilka fajnych kart, które właśnie mają ten efekt, że jedna karta mówi, że dostaje obrażenia na koniec chyba rundy, że, że tam w regrupie, a druga, że zostaje pokonana w regrupie, jakoś tak to było. No i właśnie on, po to między innymi jest jego ta zdolność, która po prostu to będzie wyłączać. Tak samo mówię, z Falconem to będzie fajnie działać i jest jeszcze kilka innych efektów, które nam z tym zadziałają.
Także jeżeli chodzi tutaj o mechaniki, to mamy je zakończone całkowicie. Wszystkie nowe rzeczy, które zostaną wprowadzone w Jump to Lightspeed, zostały omówione. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, dawajcie znać, o co jeszcze byście chcieli na przykład się dowiedzieć, co jeszcze tutaj trzeba by było omówić nawet przed tymi prereleasami, tak żebyście mieli jak największą wiedzę i jak najbardziej mogli sobie swobodnie te rozgrywki prowadzić. Ja wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się i moc z wami.